Witajcie moi widzowie! Dzisiaj chcę wam pokazać mój luksusowy górski dom. Tak on wygląda. Ma ładne fale po bokach. Oczywiście możecie je ocenić w komentarzach. A sam ten dom jest z kwarcu oraz czarnego szkła. Idziemy do środka. Tutaj jest basen głęboki na trzy bloki. Można sobie popływać. Juhu, płyniemy! Są także leżaki. A każdy leżak ma swój stoliczek, na którym jest kwiatek. Idziemy na pierwsze piętro. Tutaj jest biało-czarna podłoga, piesek, zlew, w którym można myć ręce, wyciąg nad piecykami, kosz na śmieci, a nawet zrobiłem drewniany stół z talerzami i kubkami. I są także wygodne siedzenia. Tutaj mamy fajną kanapę. Jest także stoliczek, a na telewizorze jest logo Netflixa. Zaraz wam pokażę, jak je zrobić, bo to tak naprawdę baner. Potrzebujemy czarny sztandar, trzy czerwone barwniki, trzy czarne barwniki oraz krosno. Najpierw robimy jedną kreskę, teraz robimy drugą kreskę, a teraz robimy czarne przyciemnienie. Teraz robimy skośną czerwoną kreskę. Pozostało nam już tylko otoczyć ten baner i gotowe. Ja sobie umieszczę na telewizorze, ale można gdzie się chce. Są także ładne półki z gładkiego kwarcu. Idziemy dalej. Tutaj jest łazienka z prysznicem, dywanikiem, żeby sobie wytrzeć nogi, skrzynki na kosmetyki i takie tam różne łazienkowe rzeczy, umywalka, kwiatek w doniczce, a nawet działająca ubikacja.
W pokoju dla właściciela jest podwójne łóżko, kotki, obraz gór oraz biblioteczka. A w pokoju dla gości jest więcej biblioteczek, też jest podwójne łóżko, ale obraz przedstawia creepera. Trzeba teraz tylko wyjść na zewnątrz. Ten dom oceniam dziesięć na dziesięć, bo wyszedł nawet lepiej niż myślałem. I kończymy na dzisiaj. Dlatego żegnam się z wami i trzymajcie się. Cześć!